Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kazior, a to jest już drugi epizod naszej gry w Star Warsy. To jest, zdaje się, Obi-Wan, już jak widzicie starszy, no i na pewno bardziej doświadczony. Tak, to jest Obi-Wan. <coughs> No. Więc tak jak mówiłem, y, y, wszyscy się zmieniają i tak dalej. Ten za nami to nie jest R dwa D dwa. To jest jakiś tam Typor Typorski. Nie wiem, nie znam się. Na tych robotach nigdy się nie znałem. No i tam jest tak samo mm, mini zestaw. Bierzemy sobie naszego kolegę. Tralalala, bierzemy tralalala. Łatwe. Dobra, teraz musimy iść do tego hopa, hopa. <clears throat> Do tego stworka. Nie wiadomo, znaczy ja nie wiem przynajmniej co to jest. Ja się zagłębiałem tylko w postacie. W te takie poboczne postacie. Zawsze próbowaliśmy z kolegami go wyprzedzić. Cholera, nie da się, szczerze. Patrzcie, jak stoi to... O, skocz! O, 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 hopie, coś ci nie wyszło. Eee, grubo, wyprzedziłem go. Dobra, jestem królem. No i mamy takie coś w łapie, które nie wiadomo skąd to mamy. Znaczy ja wiem, bo grałem kiedyś w Complete y, Saga. Tam pokazują skąd my to wzięliśmy. To z takiego statku. Ścigaliśmy takie łowce i mamy. No dobra, teraz wchodzimy tutaj. Idziemy tutaj. Biegnę. No i teraz moja ulubiona część. Ulubiona mówiąc, nienawidzę jej. O, zrąbałem. Dobra. Za chwilę zaczniemy od początku. <clears throat> Niech pogasną. Widzicie, trzeba biegać. <clears throat> Tam gasną, zapalają się i tak dalej. Dobra.
Dobra. Cokolwiek miało to przedstawiać. To chyba miało przedstawiać, że niby nasze wojska... Przyciszę trochę grę. Że niby nasze wojska idą walczyć. Coś nieprawda to jest. One się spiskują, spiskują. Przeciwko nam po prostu są ustawieni teraz. Przez Sithów. <clears throat> Tych złych. Nie ma Sithów dobrych. <laughs> Po prostu przez Sithów. To jest Jumbo Jet. Yy, to jest Jumbo Jet. Jeden z takich kozaków. Jeden z takich większych koksów tutaj. Yy, po, w drugiej części będziemy... A, nieważne. Drugą część to zobaczycie, bo na stówę będziemy przechodzić. Boże, co jest? Dobra, koniec. <coughs> E, tu coś nam proponowało wejście. Spójrzmy, co to jest. A, to jest dobre. Dawaj. Dawaj, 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 szybko. Yy, szybko, szybko. Dawaj, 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 dawaj. Tutaj, dawaj, szybko. Jedziemy. <laughs> To jest masakra. A, i tu jest pokazane, co robiliśmy przed chwilą, że lecieliśmy i tak dalej. Ci się tu tańczą, nie wnikam. Powinna być jeszcze muzyka, nie wiem czemu jej nie ma. Nie wnikam, dobra, idziemy. Cześć, Jumbo. Jumbo. Wchodzimy. O, spryciarz. Postawił miny i myśli, że nie, przeszk- nie przeskoczy. Nie przeszkodzę. Tak, Kazior. Polszczyzna nie boli. Ło! Tu ją przykurwił. No! A chcia... No dzięki! Super jesteś. Eh, jest. Uratowałem pieniążka. O, jak już spieprza i tak cię dorwę.
Chodź tu głąbie. Stój tu. Ech, leć. Wow, wow. Dawaj. Dawaj w niego. <clears throat> Nie wiem czemu ja jak nagrywam zawsze mi się chce kasłać. Masakra. <clears throat> Aha. Nie pamiętam dokładnie co tu miałem zrobić. Znaczy wiem, że muszę ich rozwalać. Ale muszę im jakoś dojście ode mnie odciąć. A, wiem, dobra. Zostawcie mnie. A ty się z nimi nakurwiaj. Ja se pojadę. Prawie ich zabiję, wow. O. O tak. Yeah! Tricksony pierwsza klasa. <clears throat> Jak widzicie, robi się chyba coraz ciekawiej, chyba. Dla mnie tak. A, tu już jego syn. To jest jego syn. O Boże. Będzie strzelał! Patrzcie, ten wyjął miecz. A, kiedyś było tak, że on wyjmował miecz, a jak się zaczynało, jak się zaczynała gra, to nie miał tego miecza. Mm, grubo. No i to jest, zaczynamy pierwszy rozdział od razu od bossa, co jest według mnie spoko pomysłem. Wydaje się nic trudnego, nie? Tam też się tak wydawało. Fuck. Teraz te działka muszą... Nie no, to jest za głośne. Sorry. Albo za głośno według mnie. Nie słyszałem siebie. Te działka muszą teraz... Roz... Znaczy postrzelać w tamtego typa. Ała! Te są włączone? No tak, ale to już koniec. A, to jest tak, no tak. Ja jak one strze... Dobra, źle zrobiłem. To jest tak, że o właśnie, jak te działka się naprawią, ja biorę jedno to dzia... działko. Odwracam uwagę.
Ja odwracam uwagę tym działkiem, wiecie, tego jego syna. <clears throat> I wtedy mogę normalnie, bum, zrobić coś takiego. No weź się odwal, gościu. Już mi się nie chce tych działek brać. No, no, łap. Dobra, i teraz wystarczy go gonić. To jest żałosne trochę. Ech! Złapę cię, złapę cię! Chodź tu, mapecie. No co za gówniarz. <laughs> Co, no co za trolałkę! Kurwa. No, ech. Dobrze. Yo, motherfucker. Och, mu przykurwił. Nie, nie ma opcji. Patrzcie, jaki Hulk, kurwa. Dostał taką bombę, a żyje. A i teraz <clears throat> G P S-ik. G P S-ik. No, takie jakby co. Takie jakby co, tak. Takie... Takie coś w podobie. O! Wow, prawie powiedziałem dobrze. Yy, yo, motherfucker, lecimy sobie. Yy, tak, tak. Nie wiadomo gdzie, ale lecimy. Yeah! Pierwszy poziom za nami. Lecimy na drugi. W tej drugim, w tym drugim epi-, ała, w tym drugim epizodzie już są takie niektóre głupsze levele, naprawdę. Na przykład spotkanie z Jodą na bagnach, to jest masakra. No ale akurat tą pla-, plan, planszę, tak. Tą część przygody pamiętam i lubiłem ją bardzo. Bardzo ją lubiłem. To jest fabryka droidów. Teraz Obi-Wana łapią, złapią go. <clears throat> Czy to jest Obi-Wan? Nie, to nie jest Obi-Wan. To jest jakiś... Jakiś, jakiś, jakiś gość. To nie jest Obi-Wan, na stówę. Po... Kurde, kiedyś to wiedziałem, kim on jest, a teraz to... Nie powiem wam, bo nie wiem. A ta dziewczyna to jest chyba księżniczka Leia. Chyba, chyba ta, tak. Ym, w drugiej części już będą pod, podpisani. Tu jeszcze nie. O, i tu jest ze-, mini zestaw. <clears throat> Mini zestawik. Och, jak ja to wyjąłem niekulturalnie. Teraz. <clears throat> No jak widzicie, w ogóle to nie jest styl Obi-Wana, więc to na pewno nie jest Obi-Wan. Nie rozgarniam. Tak samo każdy bohater ma inny styl walki, nie? To jest... To jest centralnie styl na tego, na Imperatora. Znaczy no nie... Nie do końca, ale w podobie. W podobie Imperatora. Jest masakrycznie przerażające. Ej, co, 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 co? Fuck, dobra, biegniemy. Chuj, że ją tam zgniotło, nie? Kazior ma wyjebane. Eh. Wow, nie ma. Nie ma tak dobrze, kuźwa. O, na trybie swom... Nie, no tutaj też będzie Artu. Dobra. <clears throat> Dobra. Cześć R dwa D dwa. Koniec. Dobra, lecimy. Tutaj to nam niepotrzebne, niepotrzebne, tu nam potrzebne. Aha. Ułomny kazior. <laughs> Dobra. Dobra. <clears throat> Możemy biec. Ale skakuj tam, ziomek! Ugh, to. Ale ten, nie wiem kim on jest, ale ten gość robi takie rzeczy z tym, z mieczem, że aż go podziwiam. Takie triksy powinni wykonywać każdy... Ha, każdy Jedi, tak, każdy. <laughs> Wszyscy Jedi. Wow. Minimalnie. Wow. No ta, o, jakie trolałkę. <laughs> Co ja zrobiłem? Powiedzcie mi, kurwa, co ja zrobiłem. Co to jest? To żałosne. Nie. Stój. Co jest? Aha. Dobra, dobra.
Ej. Wait a second. A gdzie jest R dwa D dwa? A. Kurde. Czy ja zlami... Czy ja zlamiłem tą misję? Chwila. Wait a second. Gdzie wy jesteście? E, chwila. A tu jest Artu. A ona? Hello? Hello? Chwila, włączę drugiego gracza. Ej, no ale to co? Chopie. Aha. Gdzie mi z tym? Boże, co ja zrobiłem? Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Teraz działa jak powinno. Ten cieć przejechał na drugą stronę sam. Teraz ja. A potem Artu. Nie wiem, jak to się stało, że ja do cholery nie przejechałem. Cześć. Teraz jesteśmy w komplecie. Gdzie zrobiłem błąd? Ach tak, jasne. Zamiast zejść tutaj, zeskoczyłem na górę od razu. Dobra, nieważne. Ale potem uświadomiłem sobie, że wait a second, przecież mógłbym przejść to samym R dwa D dwa. Co? Co ja zrobiłem? Ale dobra, nieważne. Ona by się odspawnowała w następnym pokoju. Już gdzieś spadła. Dobra, dobra, olejcie to miejsce i tak tu nic nie zrobicie. Dobra, już jestem. Musiałem zrobić małe Z W. Um, dobra. Nieważne. Jedziemy. Teraz tak, Artu. I właśnie dlatego wolę nagrywać w nocy, a nie po południu, bo teraz przyszedł ktoś do mojej babci i będą kurde gadać. Mój pies jest u mnie w pokoju i się niecierpliwi. No i w ogóle, no proszę was, to jest masa... Ej, skąd ty tu się wziąłeś? C P U. Dobra, niech będzie, że wziąłeś się, bo lubisz. Stary, tu masz zaznaczenie.
Wiecie, ta gra w pierwszej części jeszcze nie była tak dopracowana. W drugiej była nieźle dopracowana, a w trzeciej nie grałem, ale podobno jest zarąbiście dobra. Ale najbardziej dopadła... Cicho, Ozzy! Najbardziej dopadła mi do tego, do gustu... Um, pierwsza raczej. Chyba. Coś takiego. <laughs> Coś takiego, tak. Boże, ilu ich tu? Jakieś muchy, kurwa. Będziesz mi tu muszko. Nie, nie. No. E, moja kasa. E, dobrze. O, o dobre to było, ile rikoszetów. <clears throat> Dobra. Wow, jaka interesująca walka, nie? Bardzo. No nie, moje dwa pieniążki. Nie ma tak dobrze. Spadówa, gościu. Będziesz mi tu niszczył. Dobra, żeby tu nie sfailować. Tu widzę zaznaczenie. Idziemy, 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 idziemy. Strzał. Schodzimy, pyk. Bierzemy nieznajomego. Buduj. No, sranie, banie. Oj, pamiętam to. Ile tu się kasy natraciło. Nieraz. Wow, teraz dałem radę. Jak się grało na dwóch, to aż się wyłączało drugiego playera. Bo ten drugi player zawsze... Czy twój kolega zawsze... O właśnie. Eee. Spadał albo coś w tym stylu. Teraz idziemy tak, tutaj. I tutaj jest mini zestaw. Oczywiście go nie ma. E, bo po co? Tu, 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 tu. A. Czekajcie, dla jakiego to jest robota? O, dobra, chodź tu. R dwa D dwa. Ale mój pies się niecierpliwi, masakra. Masakra. Dobra. Jeden celny strzał. Celny. Celny! No Boże, zobaczcie. Wow, brawo.
Wow! A, no i tu jest uwolniony, uwolniony, tak. To jest uwięziony Obi-Wan. <clears throat> No, mhm. Dobra, weź się nie przemęczaj, bo i tak go nie zabijesz. Dobra. Yo, motherfuckers. Pff, dużo nie zdziałaliśmy. No i dobra, to było na tyle. Mały fail był dzisiaj i trochę przeszkadzania. Ale ogólnie wyszło ok. Więc do zobaczenia. Pa, pa. Cześć.